Prezydent Stanów Zjednoczonych rozpoczął ostatni etap swojej pierwszej azjatyckiej podróży od czasu powrotu do Białego Domu, przybywając w środę do stolicy Korei Południowej, Seulu. Po przylocie wziął udział w Forum Współpracy Gospodarczej Azji i Pacyfiku, którego gospodarzem był prezydent Lee Jae-myung.
Thank you very much. Really honored to be here. Incredible people, incredible country.
Podczas przemówienia Trump przypomniał o osiągnięciach swojej dotychczasowej podróży, która obejmowała pośrednictwo w zawieszeniu broni między Tajlandią a Kambodżą oraz lukratywną umowę handlową z Japonią.
Partners thrive, and our alliance thrive with all of the countries, the Indo-Pacific thrives, and that's good for all of us. The entire world becomes safer.
Zauważył również, że umowa z Seulem jest na etapie finalizacji. Choć południowo-koreańscy urzędnicy twierdzą, że żądania Trumpa dotyczące zainwestowania przez Seul 350 miliardów dolarów w Stanach Zjednoczonych pozostają punktem spornym. Stolica Korei Południowej jest również miejscem bardzo oczekiwanych rozmów handlowych między Trumpem a prezydentem Chin Xi Jinpingiem, których nieporozumienia wstrząsnęły światowymi rynkami. Trump na pokładzie Air Force One w drodze do Seulu podkreślił jednak, że jest optymistą i że to spotkanie może przynieść pozytywne rezultaty.
Tomorrow morning is the one that most people find most interesting, and I think we're going to have a great meeting with President Xi of China, and a lot of problems are going to be solved. I think we're going to have a very good outcome for our country and for the world, actually. I think it's important for the world.
Pekin odwzajemnił ten sentyment.
我们愿同美方共同努力，推动此次会晤取得积极成果，为中美关系稳定发展作出新指引，注入新动力。
Trump, którego podróż ma zakończyć się w czwartek, wyraził nadzieję, że opuści kontynent po zawarciu umów handlowych zarówno z Koreą Południową, jak i Chinami. Waszyngton i Pekin pogrążyły się w wyczerpującej wojnie handlowej, po tym jak Trump zagroził nałożeniem ceł przekraczających 200% w związku z tym, co nazwał niesprawiedliwym bilansem handlowym z Chinami.